Cyrk motyli. Patrzcie, pojedziemy tam? Sami, łamiesz mi serce. Nie potrzebujesz cyrku poza nami. Przecież to po drodze. Pojedziemy, panie Mendez? Czemu nie? No to chodźmy. Lecę umówić się z kobietą z brodą.
Okay, boys, time to get me a date with the bearded lady.
Kto idzie ze mną?
Who's with me?
Great riches, come, sit down.
Przychodźcie, siadajcie, a zdradzę wszystko, co szykuje wam los.
I tell you all about your fate. Great riches, come.
I gotta come get you now. You are my little boy. I'm gonna get you if I can.
Wchodźcie, panie i panowie, obejrzyjcie najdziwniejsze dziwolągi w mieście. Wszystko to w cyrku Pete'a Robinsona. Mamy człowieka bez kończyn. Wchodźcie.
Not unlike a large heifer.
Wielka jak krowa, kobieta o nadzwyczajnej wadze.
She's a woman of extraordinary weight who has a peculiar appetite for whole chickens.
Ma przedziwny, nieposkromiony apetyt.
Now, down this way.
Zapraszam dalej.
Painted.
Malowany człowiek.
His world travels can be seen on every inch of his body, from head to toe.
Historia podróży po świecie pokrywa każdy skrawek jego ciała.
And now, ladies and gentlemen,
A teraz, panie i panowie, zbliżcie się.
gather in. A perversion of nature.
Wybryk natury.
A man, you could even call him that, who God himself has turned his back upon.
Człowiek, jeśli w ogóle można go tak nazwać, od którego odwrócił się sam Bóg.
I give you the limbless man.
Oto człowiek bez kończyn. Tylko spójrzcie, jakie to smutne.
Zmykajcie, dzieciaki. Jesteś przewspaniały. Zostaw go. Jak ty się zachowujesz? W porządku. Nic się nie stało. To moja wina. Może za bardzo się zbliżyłem, co przyjacielu? Miłego wieczoru zatem. Lepiej się pilnuj na kolejnym pokazie, pokrako. Brawo, Will. Czyżbyś nie chciał już dołączyć do porządnego cyrku? O czym ty mówisz? To ty nic nie wiesz? To był Mendez. To był właściciel cyrku motyli. Motyle, motylki. Jesteś zabójczy, Will. Głodny jestem, pójdę po watę cukrową.
A man, if you can call him that.
Człowiek, jeśli w ogóle można go tak nazwać, od którego odwrócił się sam Bóg.
God himself has turned his back upon. The limbless man.
Człowiek bez kończyn.
Ah, muy bien.
Dzień dobry, szefie. Buenos dias. W rzeczy samej, buenos dias. To będzie przepyszne. Mogę prosić do tańca? Bardzo dziękuję. Papi?
Would you get my trunk?
Przyniesiesz moją walizkę?
It's so heavy.
Jest strasznie ciężka.
But it's easier for you 'cause you're so strong.
Tobie jest łatwiej, bo jesteś taki silny. W ciężarówce jest trup. Co takiego?
Well, now, look at this.
No spójrzcie tylko.
This is wonderful.
Czy to nie wspaniałe? Chodź do ognia, ogrzejesz się, mały kolego.
Come on over by the fire and warm up a bit, little man.
I'm Sammy. What's your name?
Jestem Sami, a ty?
I'm Will.
Mam na imię Will.
Where's your arms and legs?
Gdzie twoje ręce i nogi? Co, mamo?
What, Mama?
Czy on teraz będzie w naszym cyrku?
Is he gonna be in our circus now?
Um, maybe I will.
Cóż, może będę.
Hold on a minute.
Momencik, my tu nie wystawiamy pokazu w budzie.
I don't have a sideshow here. What do you mean?
Co masz na myśli? Każdy cyrk coś pokazuje.
Every circus has
Ludzie przyjeżdżają zewsząd, żeby nas zobaczyć.
people come from all over the place to see us.
A czemu przyjeżdżają, Will?
And why do they come?
Twoja buda mogłaby być inna.
But, but yours could be different. No.
Nie, nie ma nic inspirującego w wystawionej na pokaz niedoskonałości.
There's nothing inspiring about amazing perfections on display. See, Will?
Widzisz, Will, tu jesteśmy szczęśliwi.
We're happy here.
A ty możesz zostać tak długo, jak chcesz.
And you can stay as long as you like.
Ale ja uruchomię inny pokaz.
But I will run a different show. And now, one of the greatest displays of human contortion ever seen.
A teraz jeden z najbardziej gibkich akrobatów, jakich widział świat.
It is my pleasure to introduce Anna, Queen of the Air,
Z przyjemnością przedstawiam Annę, królowę przestworzy. I najsilniejszego człowieka, jakiego w życiu zobaczyliście.
and the strongest man you'll ever see, the master of the flying trapeze and the oldest performer in the air, Papi!
Mistrz trapezu i najstarszy akrobata w powietrzu.
Wow. See you at the fairgrounds, two days only.
Wpadajcie do cyrku motyli.
Come on by, Butterfly Circus, two days only.
Jesteśmy tylko przez dwa dni.
How do?
Mój syn chciał się przywitać z najsilniejszym człowiekiem w mieście.
My boy here would sure like to say hello to the strongest man in town. Well, I'm sure your daddy's stronger, but I'd make a close second.
Twój tata na pewno jest silniejszy, ale ja depczę mu po piętach.
Pan też występuje?
Uh, um, no, not exactly.
Nie, raczej nie. To my już pójdziemy.
We best be going now.
Wielkie dzięki.
You bet.
Widziałeś to? Kiedyś będę najsilniejszy na świecie.
Man in the world someday.
Będę taki jak on i będę mógł wszystko. Możesz zrobić, co tylko zechcesz.
Yeah, boy, you can do whatever you want.
Panie i panowie, chłopcy i dziewczęta.
Ladies and gentlemen, girls and boys, what this world needs is a little wonder.
Ten świat potrzebuje jedynie odrobinę cudowności. Mamo, popatrz, bilety.
Splendid, isn't it?
Niesamowite, co? Jak oni się ruszają, pełni siły, kolorów i wdzięku.
The way they move, color and grace. They're astounding.
Są zdumiewający. Ale ty?
But you?
Przeklęty od urodzenia.
Cursed from birth. A man, if you can call him that, God himself turned his back upon.
Człowiek, jeśli w ogóle można cię tak nazwać, który zraził do siebie samego Boga.
Stop it!
Przestań, dlaczego mi to mówisz?
Why would you say that?
Bo w to wierzysz.
Because you believe it. But if you could only see
Gdybyś tylko mógł dostrzec piękno, które może powstać z popiołów.
the beauty that can come from ashes.
Trzymajcie go. Nie odpuszczę ci, słowo honoru.
To twój problem, nic mi po tobie. Wynoś się. A mnie się przydasz, laleczko. Masz. Ale oni są inni niż ja.
But they're different from me. Yes, you do have an advantage.
Tak, ty masz nad nimi przewagę. Im cięższa jest walka, tym wspanialsze zwycięstwo.
Greater the struggle, more glorious the triumph.
Nie mogę znaleźć mojej gąsienicy.
Can't find my caterpillar. Where is he? He's right there.
Jest w środku, w kokonie.
In the cocoon, see?
Widzisz?
He'll be fine.
Nic jej nie będzie.
You won't even recognize him when he comes out.
Nie poznasz jej, kiedy wyjdzie na zewnątrz.
Oh, wow.
Hey! Hey, George! Poppy! I need help to cross!
Pomóżcie mi przejść przez rzekę. Niech mi ktoś pomoże.
Hey, George! Can you help me?
Pomożesz?
Hey! Where you going?
Dokąd idziesz? Co jest?
What's the matter with you? Just gonna leave me here?
Zostawisz mnie tak? Myślę, że sobie poradzisz.
I think you'll manage. What?
Co? Pewnie zaraz magicznie powstanę.
I guess I'll just magically get up, huh?
Hej, jak tam woda? Czas popływać. Patrzcie!
Jak tam, Will? Wejdziesz do wody? Chyba wpadł. Tam jest. Nie pomagajcie mi, patrzcie, umiem pływać. Zuch chłopak. Tego pięknego wieczoru wasze oczy ujrzą,
Your eyes will witness this fine evening our bravest soul as he cheats death by ascending fifty feet into the air and leaping into this pool of water.
jak najodważniejszy z nas oszukuje śmierć, wznosząc się piętnaście metrów w górę, by skoczyć do tego oto zbiornika z wodą. Chodź, zobaczymy, co ma do powiedzenia.
Thank you.
Jak pan to w ogóle zrobił? Bał się pan? Skakał pan z tak wysoka. Też bym tak chciał umieć.
Sweetie can do anything.
Kochanie, możesz wszystko. Bolało, jak pan wpadł do wody? Oto i on sami. Czytał Jarosław Dębiński. Jeśli chcesz nabyć mój głos, zapraszam na mojego Facebooka. Nie pobieram żadnych korzyści materialnych z tego filmu.